Devotion by Dolce and Gabbana, a new fragrance for her.
Nowy, szybszy Ibuprom Max Rapid zwalcza ostry ból trzy razy szybciej dzięki lepszej formule wchłaniania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Kocyk jest. Lejsy są. Co jeśli się skończą?
Przynieś z kuchni lejsy.
No lace, no fears.
Madagaskar. To tu rodzi się najszlachetniejsza wanilia Bourbon. Znajdziesz ją w delikatnym cukrze ze świata natury, idealnym do sernika. Doktor Oetker ze świata natury. Przepisów szukaj na wszystkiego słodkiego kropka p l.
Żeby zostać rycerzem,
Jeśli Sir Ector się nie stawi, przegra walkowerem. Pojadę za niego.
czasem trzeba nagiąć takie tam feudalne zabobony.
Za parę groszy napiszę wszystko. Szlacheckie rodowody.
A przy odrobinie sprytu i odwagi
Gotów? Czekałem na to całe życie.
można zostać średniowiecznym celebrytą.
Pozwolę, aby podbił moje serce. Znów się spotykamy.
Obłędny rycerz w Wigilię o dziesiątej trzydzieści pięć w szóstce. Co złego może zawierać stara księga? Lepiej byłoby tego nie sprawdzać.
Nie chcecie wiedzieć, co się dzieje, gdy jestem zdenerwowany.
Uwolnione demony
Witajcie, starzy przyjaciele.
biorą miasto szturmem.
Jak w kinie. Nie ważcie się, ani krok. Tylko ta książka może go powstrzymać.
Gęsia skórka dwa.
Elektryzująca prezentacja.
W Wigilię o trzynastej dwadzieścia w szóstce.
Wasza wysokość, Sherlock Holmes i doktor Watson. Co za laleczka. Olśniewająca.
Powiedzieć o nich, że są kontrowersyjni, to nic nie powiedzieć. Ale od nich zależą losy imperium.
Jeśli nie złapiesz mnie w cztery dni, zabiję królową i zmienię historię. Profesor James Moriarty.
Mistrzowie dedukcji z przymrużeniem oka.
Robimy dziobaka.
Holmes i Watson. W Wigilię o dziewiętnastej dwadzieścia w szóstce.
Albatrosy, albatrosy, na boisku.